Cześć, tutaj wasza Sweetie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj em, nagrywamy w, e, taką grę o takim panu i zaczynamy. Tak w ogóle to z nikim nie gram.
Okej.
Hmm. O, jest jakiś nubek. Ja mam cześć. Nie, on w ogóle mnie nie słyszy. On mnie w ogóle nie słyszy. Halo, budź się. Jesteś tam?
Kanał.
Dobra, ja mu pomagam.
Czekaj. Najpierw jeden film, potem drugi.
Ej, co się z nim? On woli sobie bawić się? Proszę. No halo. No.
To jest ta gra?
Hmm. No. On w ogóle nam nie chce pomagać.
Co?
Zielony.
Avatar World i o czym jest ten filmik? Co robisz w tym filmiku?
No halo, pomóżcie nikt. Nikt nam nie chce pomóc. No halo.
Wybieram, zrobimy Avatar World, wybieramy.
Poczekajcie. Poczekajcie, chyba ktoś się nam odblokuje zaraz. Nie wierzę. No pomóż. Nie różowy, zielony. O, nie widzę. Typku. O, zielony.
No właśnie coś próbuję zro- zrobić, ale oczywiście masz wszystko poprzestawiane, jak to się pakuje.
No. O. No nie, co jest grane? Zaczekajcie chwilę. O, ja chyba on tu nie gra. On chyba to nie umie. No dobra, ty nubku, dam ci jedną szansę, no. Chwila, zaraz.
Czy chcesz opisać, co w tym ma być? W tym filmiku pokażę wam, jak możecie zrobić.
O. A, co jest grane z nami?
No, zaczekajcie chwilę. Udało się, widzowie. Ojej!
A, ty,
No nie! Nigdy nie będę niebieska. No nie no! Chwila.
Przesyła się, ale bardzo długo to będzie trwało. No, pół godziny, nawet więcej.
Ale ile to ma być?
No, zobacz. czterdzieści cztery minuty, prawie godzina. Widzicie, teraz ten filmik wysyła. A musi być zamiast tam, gdzie jest zero, musi być sto.
Czyli jeden zero zero?
Tak. Wtedy jak będziesz miała, to przyjdziesz i tata na swoim YouTubie ciebie poszuka, ok?
To też, ale to się cofa od początku.
Co?
To się cofa nawet od początku.
Co od początku?
Od początku się też to cofa.
Jak może się cofać od początku? Nie rozumiem, co ty mówisz.
Hmm.
Ja
Oni chyba nic nie rozumiem.
Oddasz mi.
ja
Ale nieważne.
cofało się do trzy.
No, mówiłem ci, że masz długie filmiki i to trwa bardzo długo. To będzie trwało bardzo, bardzo długo.
Ja bym akurat nie był długi.
No, a to zobaczysz, jak będą trwały długo te długie.
Jak wyłączę, to nie będzie mi się ładować.
Mm, mm.
To to?
Co?
A jak wyłączę, to nie będzie mi się to ładować?
Nie wyłączaj, tylko schowaj to. Dopiero się chowa.
A jak wyłączę, to nie będzie mi się ładować.
Jak wyłączysz, przestanie, może się przestać ładować. Możesz zrobić tak. Tak. I coś innego robisz, ale jak zrobisz tak, to usuniesz, to ci się yy, przestanie ładować.
Mm.
To musi cały czas tu być. No, zobaczymy. Najwyżej potem spróbujemy jeszcze raz.
Dalej. Tu jest. Nie.
Zostawiła sobie Stitchem tapetę?
Nie, jeszcze nie.
Dobrze, matko, ja chciałam oglądać YouTube'a.
No nie no. Nie, nie pomogli mi. Drabina. No.
Się nie będzie internet zacinał, bo jak wysyłasz filmik, to też internetu używa.
Tak w ogóle to... A. A. A.
No matko. O nie, to wyłączyłam.
Dlaczego oni mi nie chcą pomóc? Halo!
Matko, to wyłączyłam.
Hmm. Tak w ogóle to tyle, bo niestety moje przyjaciółki w ogóle nie chcą mi pomóc. Jeśli ten film wam się spodoba, taki krótki, to w ogóle zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę, a ja się z wami żegnam. I to pa pa! Zostawcie bardzo dużo. Ping. <laughs>